W kanadyjskim parlamencie w obecności prezydenta Ukrainy uhonorowano członka zbrodniczej S S Galizien. Oklaskiwali go premier Kanady i prezydent Zełenski.
Wołodymyr Zełenski podczas wizyty w Kanadzie wygłosił przemówienie w kanadyjskim parlamencie.
Ta rosyjska agresja musi zakończyć się naszym zwycięstwem.
This Russian aggression must end with our victory.
Zełenski dziękował Kanadzie za dotychczasową pomoc. Jego przemówienie było co jakiś czas przerywane oklaskami.
Слава Україні!
Zełenski został przyjęty w Kanadzie jak bohater. Niestety w podobny sposób podczas tej wizyty w parlamencie przyjęto dziewięćdziesięcioośmioletniego Jarosława Hunkę. To weteran zbrodniczej S S Galizien. Ukraińska formacja odpowiadała za zamordowanie tysięcy Polaków i Żydów. Spiker Izby Gmin wyraził uznanie dla Hunki za walkę o ukraińską niepodległość przeciwko Rosjanom. Otrzymał on od zgromadzonych owację na stojąco, w tym od prezydenta Ukrainy.
Polska jest najlepszym sojusznikiem, jakiego ma Ukraina. Nigdy nie zgodzimy się na wybielanie takich złoczyńców. Jako ambasador Rzeczypospolitej w Kanadzie oczekuję przeprosin.
Napisał w mediach społecznościowych ambasador Rzeczypospolitej w Ottawie Witold Dzielski. Przeprosin domagały się także organizacje żydowskie. Spiker Izby Gmin wziął winę na siebie i przeprosił. Całą sprawę nazwał przeoczeniem i zapewnił, że określił Hunkę mianem bohatera z własnej inicjatywy. Konserwatywna Partia Kanady żąda też przeprosin od premiera Kanady.